No cześć! No cześć! No cześć!
Ojciec wrócił. Dzień dobry, koniki, a ty co się tak wyciągasz? Spałaś sobie i teraz się przeciągałaś? Co tam, Diluta? Co ty masz na pysku? A ty co, tęskniłaś za tatusiem? Buzi, buzi. <laughs> O, to jest love. Lowka. <laughs> Hejo, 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 z tej strony Aleksaa i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym dniu. Tak, to jest kolejny dzień, zaraz po tym, co oglądaliście poprzedni filmik, jak sprzątałam w siodlarni. I dzisiaj Mati w końcu ze mną przyjechał do stajni, także dzisiaj dokończymy wszystko układać na tych wysokich półkach, on mi pomoże i wiecie, no, bez niego nie dam rady. Także jesteśmy razem w stajni i dzisiaj będzie taki odcinek typowo ze sprzątania, w ogóle jeszcze jest jasno, jeszcze jest słońce, także będzie o wiele lepsza jakość i zobaczcie, jak jest teraz ładnie, jaśniutko. Także bierzemy się, słuchajcie, do roboty. A Dilusia miała serio spanko, takie oczka zaspane jeszcze. Ojejku, wystraszyłeś ją. No zaraz, sobie tu nóżka odciążona i kima. Ojojku, te wczorajsze biegi cię tak wymęczyły, co Diluta? No, pewnie tak. <laughs> Ale sprzątanie zaraz, bo jeszcze szybko wyczyszczę Dilkę, a Mati w tym czasie poszedł sobie pobiegać z Primusią, tutaj jeszcze na padoczek, <laughs> bo miała bardzo dużo energii w boksie.
Kokieterka, gdy idzie do góry.
Ej, nie no, normalnie powtórka z wczoraj. Wyszło tak piękne słońce, znowu, gdy od rana było tak sobie. Także stwierdzam, że wsiadam, ale tak dosłownie na chwilę sobie wsiądę, rozruszać Dilę, bo na pewno ma po wczoraj ogromne zakwasy po tym ogromnym galopie. Chociaż kto ją tam wie, może dzisiaj też będzie chciała sobie pobiegać, więc jest ze mną Mati, to może coś ponagrywa. Ale wątpię, żeby jej się dzisiaj chciało biegać, bo wczoraj serio się rozgalopowałam mega. Także przyszłam tutaj, gdzie mam wszystkie moje rzeczy, które dzisiaj na 100% już poukładane, ale to jak wsiądę. I teraz wszystko pakuję na mój wózeczek. Mam siodło, kask, o, oficerki. Wszystko się na wózeczek mieści i jedziemy pod boks. Tutaj weszłyśmy na plac i ogólnie Dilka miała stępować, ale powtórka z wczoraj, Dilka w ogóle stępować nie chciała i chodziła takim niby kusem, bo ona już chciała do przodu po prostu, <laughs> nie? Więc nie mogłam jej zmusić do stępa i wyrywała się cały czas do kusa i do galopu. Także tak to wygląda, jakieś projeżdżenie robi.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow Lights take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going Full ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide.
Dobra, słuchajcie, tak jak widzieliście, była powtórka rozgrywki, z wczoraj i Dilka dzisiaj nie miała żadnych zakwasów i musiała się bardzo dobrze czuć po wczorajszym biegu, bo dzisiaj było jeszcze lepiej i macie wszystko nagrane, bo Mati wam nagrywał, także konik wybiegany, możemy wracać do stajni i sprzątać. A źrebaczek czekał za mamusią? Ojojku, jak czekał! Zobaczcie, jaki przepiękny zachód słońca znowu w Rio. Serio, kocham Rio Grande, kocham, kocham. Mati w ogóle tutaj wyczaja bobra, bo odkrył jego norę i przed chwilą go zauważył. <laughs> Poluje na bobra. Ale my już idziemy sprzątać, Dilusia jest ogarnięta, ja jeszcze tylko tutaj sprzęt muszę ogarnąć. Patrzcie w ogóle, jakie piękne słońce znowu. Ej, drugi dzień jest taki, że cały dzień jest zimno, pada, a tak od 17, 18 wychodzi piękne słońce i w ogóle jest wspaniale. Także muszę ogarnąć sprzęcior. Milutka jest już ogarnięta, nóżki porządnie schłodzone, kolacyjkę dostała, nie? Znowu się dzia wybiegała. Dobrze, mój kochany chłopak gotowy do działania. Wczoraj cię zabrakło, więc dzisiaj musisz mi wszystko ładnie zrobić. No to tak, tam mam moje derki, tam do góry i musisz je wszystkie pościągać, bo to jest miejsce Olgi i trzeba je potem przełożyć tutaj, sobie zrobię miejsce na derki. Także wszystkie ściągaj. Ogólnie to był remont i wszystko jest tak zakurzone, że to jest masakra. O, wpadła derka. W ogóle tą derkę też trzeba dać do pralni. Albo...
Leci! Łap! Łap!
Mati.
Chciałam złapić.
No nie, to jest ciężkie, ale nie rzucaj! Mati. No dobra, także tutaj mam jedną derkę do prania, bo no w sumie jest brudna od Dili i od tego kurzu od remontu. Ta derka jest cała od kurzu od remontu, więc też ją dam do pralni. Tutaj mam derkę tą brązową, co ja zapomniałam ją wtedy odnieść do pralni. Także ona też jest do pralni. Te derki trzeba oczepać z kurzu, bo masakra. Mam nadzieję, że już tu nie będzie remontu, że już wszystko jest zrobione. I teraz posegreguję te derki i do jednej skrzyni, bo mam trzy takie duże skrzynie, dam wszystkie derki polarowe, aby miały po prostu swoje miejsce i będą zakryte. Okej, derki polarowe ogarnięte. Tutaj mam tą nową zieloną z Waldhausena. Tu jest derka Primusi polarowa, granatowa z Schokemila. Tutaj są z Eskadrona, fioletowa, ta różowa, różowa Reflex, brązowa z Eskadrona i tam jest z For Horses, ambasadorska. No i teraz przykryjemy taką dużą folią od góry po prostu, żeby się nie kurzyły. Zabezpieczymy tutaj i Mati tą skrzynię włoży tam nad okno i tam będzie miejsce derek.
I teraz derki padokowe, mam nadzieję, że w tym roku już nie będą potrzebne, na pewno do października. I mam w tych foliach, z których przyszły po prostu z pralni i będą obok tych polarowych tam wysoko. Mam nadzieję, że te półki są wystarczająco silne na mój cały sprzęt i się wszystko nie zarwie, bo będzie masakra. No i potem jak przyjdą te derki z pralni, bo jeszcze trochę mam rzeczy do pralni, to trzeba będzie dołożyć tam po prostu jedną tą.
Jeszcze coś?
Nie, teraz tam spokój, teraz musimy posegregować inne rzeczy. Kantarów dziewczynki mają bardzo, bardzo dużo. W tym pudełku są same kantary Dili i w sumie mam jeszcze kilka nowych, także już się nie mieszczą. I wszystkie kantary będę przekładać do tego większego pudełka i Mati właśnie idzie z kantarami Primy.
Znalazłem Pepsi.
O, <laughs> stwierdziliśmy, że po prostu przeszkadzały mega w tej torbie. Tyle kantarów i będziemy wszystkie kantary mieć w tym wielkim oto pudle. I tak je trzeba jeszcze przesegregować, czy wszystkie są nam potrzebne.
Nie.
<laughs> Nie. I uwaga, cały wielki karton, całe wielkie pudło kantarów prezentuje się właśnie tak. To są kantary, uwiązy, haltery, no wszystko tego typu. Teraz w tym wielkim pudle mam ochraniacze, ale one nie zajmują aż tak dużo w nim miejsca, także spróbuję wszystkie ochraniacze przełożyć do tego mniejszego, w którym były kantary i myślę, że się ze spokojem zmieszczą. Dobra, teraz tutaj spakowałam ochraniacze transportowe w taką... To jest ten pokrowiec z kalendarza adwentowego na derkę, ale w sumie spoko do ochraniaczy.
Na 3 razy sztuka.
I teraz trzeba ogarnąć te wszystkie kosmetyki gdzieś. Tutaj mamy jeszcze derki siatkowe Matiego dla koników zebry. To możesz położyć tam na derki polarowe.
Dobra, teraz będę Matiemu podawać różne rzeczy. W tym worku mam wszystko i nic. Tu są jakieś pasy do derki, naczółki,
Łosie, jelenie, sarny, dziki,
gumeczki, hacele, numerki startowe,
lisy, borsuki, kuny, jenoty,
numerki na cross, taśmy, hacele.
bekasy i cietrzewie.
Wszystko. Wszystko jest w tej torbie. Nic takiego, wiecie, pierwszej potrzeby. Także możesz tam dać to z tyłu. I również tam z tyłu mogą być pieluchy. Pieluchy są bardzo potrzebne w stajni, gdy koń się na przykład...
Zesrać.
I teraz tak, kolejna skrzyneczka. Tu są rzeczy do kopyt, jakieś tam na owady i chłodzące płyny z Overhorse'a. Następnie leci skrzyneczka z pielęgnacją, wszystko do siodeł, skór. Także to leci jako następne. Następnie mam pojemniczek z odżywkami do grzywy, do ogona, z szamponami, z jakimiś wcierkami. A jeszcze kolejna skrzynia to wcierki chłodzące. Głównie to są chłodzące wcierki dla Dilusi, zapas na rok. Do góry pójdzie jeszcze torba na szczotki z zapasowymi szczotkami i ona będzie ogólnie no na zawody po prostu, żeby szczotki do niej spakować. Coś jeszcze? A apteczka jeszcze.
Jestem oazą spokoju.
Mam dwie apteczki, jedną gotową z Efola i drugą, którą sama zrobiłam. Także to też tam na górę i tu skrzynię. Okej, i jeszcze tutaj mamy nasze flex-ony, te nowiutkie. Też tam można mieć. Dobra. I to chyba, słuchajcie, wszystko. W ogóle nauszniki tutaj sobie powiesiłam i wiszą w tym. A tą szczotkę jeszcze rzuć tam, gdzie jest do skóry. No, to nie tam. I git, wszystko. Sprzątam sobie tutaj jeszcze na pace, bo trochę już tu nieporządku, bałaganu się zrobiło. Pościągam wszystkie rzeczy, zobaczę, co ja tu w ogóle mam. Poprzecieram, bo zobaczcie, wszystko jest zakurzone przez ten remont. O fuj, to też sobie brudne. I też ładnie sobie odkurzymy tutaj pakę, bo też jest cała już usyfiona. A słuchajcie, już za tydzień przyjedzie moja ogromna paka z Tagruma i będzie organizacja w tej pace, także już się nie mogę doczekać. Ja mam mokre chusteczki. Uwaga.
Patrzcie, jakie to jest wszystko uwalone. Uj. W ogóle nie wiem, gdzie ja dam tą pakę, jak przyjdzie tamta. Może do tego boksu pustego, co Misia tam włożyła swoją nową pakę.
Może na przykład na aukcję.
Na aukcję? <laughs> Licytacja paki Alex, ale nie, patrz, ona jest tak zniszczona. Zobaczcie, jest tu jest pogryziona od zębów konia na zawodach. Ktoś po prostu mi pogryzł, jest zardzewiała, także wątpię, że ktoś by chciał taką pakę.
Ja myślę, żeby chciał.
No nie wiem.
Jak chcecie,
I chcecie?
sprzedam za 20 zł.
Dobra, to już sobie ładnie ułożyłam. I mam najpotrzebniejsze wciereczki chłodzące, regenerujące, rozgrzewające, jakieś odżyweczki do grzywy, preparaty do kopyt, oleje, nastrzałki, smaczki. Tutaj pod mam rzeczy do lonżowania, pas do lonżowania oraz lonże. Tu jeszcze mam z Prestiża torbę z takimi tymi narzepy, klockami do siodła, żeby potem sobie dopasować. I tutaj będzie taka szczotka, która jest mega twarda i ona będzie do przecierania popręgów. Aby zadbać po prostu o tą naturalną skórę, aby się nie ubijała, to od razu mokry popręg od potu należy rozczesać i wtedy ta wełna będzie miała większą żywotność. No na razie mam popręg swój na Olgi, bo ogólnie brakuje mi takiego wieszaka na popręgi, no bo ja popręgi mam z futrem, czyli mokrego popręgu nie będę dawać do paki, bo mi zapleśnieje. Także na przykład tu bym sobie dała taki haczyk, albo tu bym dała sobie takie haczyki dwa i tu po prostu te popręgi mi będą wisieć. Myślę, że to będzie spoko pomysł. No bo nie potrzebuję po prostu. Potrzebuję haka na popręgi. Mati, zrób mi go. No dobra, i tak wygląda efekt końcowy układania na półkach. Dajcie znać, jak Wam się to wszystko podoba. Tu też będzie taka wysoka drabina, niedługo przywieziona, że ja bez problemu będę mogła na nią sobie wchodzić i tam sięgać wszystko, także git. Tak wygląda mój kącik, tutaj z wózeczkiem. No oczywiście za tydzień się ten widok znowu zmieni, ponieważ przyjedzie moja duża paka. Misi paka będzie stała tu obok, tu będzie ta moja duża paka, także będziemy układać w tej pace, czyli się wszystko znowu pozmienia, ale na razie wygląda tak. No i potem w następnych odcinkach będę znowu myć te pojemniki, mimo że już je myłam miesiąc temu, no ale przez ten remont są mega zakurzone, a ja bym chciała mieć, wiecie, tak, tak pro wszystko ładnie i też jeszcze w jakimś odcinku kolejnym będę cały swój skórzany sprzęt czyścić, czyli drugie siodło, ogłowia, no i wszystko co mam skórzane, to też będzie taki odcinek. No i będę ogarniała tutaj wszystko to jedzonko, suple, bo tu też jest no już tak brzydko. Także dajcie znać, jak Wam się na razie podoba i może jakieś lifehacki możecie mi napisać w komentarzach, które by tu można zrobić w tym właśnie moim kąciku, to chętnie sobie poczytam. No i dzisiaj się z Wami żegnam, dziękuję za oglądanie. Oczywiście bez Matiego by się nic, nic nie udało, bez mojego kochanego, najlepszego, wspaniałego na świecie chłopaka. I napiszcie w komentarzu, Mati jest najlepszy, aby mu było miło. Pa!